Garmin oprócz możliwości planowania treningów biegowych i rowerowych pozwala na utworzenie treningów na basenie. Dzięki wykorzystaniu opcji dziennika ćwiczeń w treningach możemy również uwzględnić ćwiczenia z deską i bez użycia rąk. Zaplanujmy przykładowy trening składający się z następujących elementów. Aby rozpocząć planowanie treningu, z lewej strony ekranu wybierzmy zakładkę Trening, a następnie pole ćwiczenia. Z menu rozwijanego określmy typ treningu, pływanie na basenie i klikamy pole Utwórz trening. Na pierwszym planie pojawi się podstawowy schemat treningowy, który polecam usunąć. Rozpocznijmy planowanie treningu od etapu rozgrzewki, czyli 350 metrów rozpływania. W pierwszym kroku określmy dystans oraz styl. Dowolny styl będzie oznaczał, że dystans będzie mierzony niezależnie od tego, czy będzie to kraul, grzbiet czy klasyk. Nie zmieniajmy czasu odpoczynku, co pozwoli nam na rozpoczęcie kolejnego etapu w dowolnym momencie poprzez przyciśnięcie przycisku Lap na zegarku w trakcie aktywności. Kolejnym krokiem są ćwiczenia techniczne z wykorzystaniem ósemki 8 razy 25 metrów. Taki segment zaplanujemy za pomocą polecenia Dodaj powtórzenie. W górnej sekcji wybierzmy 8 powtórzeń, następnie określmy dystans na 25 metrów oraz oznaczmy, że jest to ćwiczenie techniczne. Jako dodatkową informację możemy dołożyć sprzęt w postaci ósemki. Określmy jeszcze czas odpoczynku jako 10 sekund, zostawiając ostatnie pole bez zmian, co pozwoli nam na rozpoczęcie kolejnego etapu w dowolnym momencie. Następny etap treningu to ciąg 6 razy 100 metrów kraulem z krótkim odpoczynkiem wynoszącym 5 sekund. Ponownie wybieramy polecenie Dodaj powtórzenie, określamy prawidłową liczbę powtórzeń jako 6, zatwierdzamy dystans 100 metrów oraz definiujemy styl jako dowolny, czyli kraul. Ostatni krok to czas odpoczynku wynoszący 5 sekund. Ponownie nie zmieniajmy ostatniego pola odpoczynku. Przedostatnim krokiem będą ćwiczenia z deską, czyli według schematu 8 powtórzeń po 25 metrów z deską.
Na zakończenie pozostaje zaprogramowanie schłodzenia w postaci 300 metrów dowolnym stylem. W górnej sekcji ekranu możemy zmienić nazwę treningu. Z prawej strony znajdziemy podsumowanie treningu, które zapisujemy przez wybranie polecenia Zapisz trening. Pozostaje już wyłącznie synchronizacja z kompatybilnym zegarkiem.